Witam wszystkich. Drugi dzień e, Mistrzostw Młodzieżowych w futsalu. E, jedziemy, jesteśmy w drodze na mecz z G K S Tychy. Jestem z naszym bramkarzem. Wczoraj dosta- doznałeś kontuzji. Jak się czujesz dzisiaj? Jesteś do gry?
Fantastycznie jestem dzisiaj do grania, nie? Kostkę poskładałem, już normalnie wszystko działa, nie? Full opcja.
Full opcja?
Tak jest. Wszystkie ściągacze ma się, wszystko lodem smarowałem, wszystko.
Super. I gotowy.
Jestem zwarty i gotowy, nie?
Kostka zdrowa?
Tak. Dzisiaj rozwalę drugą, ale naprzeciwko.
Dobrze. Maciek, jak, jak, jak samopoczucie przed meczem z G K S Tychy?
Tak, słucham. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Jaki wynik typujesz?
Zostawię.
Ty musisz te lepsze pytania sobie układać, nie?
Bojowo nastawiony?
Jak zawsze.
Pokaż! Pokaż siłę, pokaż moc! Jak Kuba?
Tak samo jak Wojtek.
Tak samo jak... Jak tam chłopaki? Czekaj, musimy puścić.
Chłopaki to są w agencji towarzyskiej.
Chłopaki, chłopaki.
My jesteśmy młode wilki.
Młode wilki.
Ja chciałem pozdrowić Godiego, który miał pociągnąć ten wózek.
Jaki wynik dzisiaj?
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Jaki?
Wynik?
Tak.
pięć zero.
Dla?
Dla nas.
Kto strzela?
Ja.
Tak wygląda przygotowana szatnia Mściwoja. Suplementy, nawodnienie, owoce i prezes.
Tożsamość klubowa, tożsamość klubowa zachowana, ale mamy powieszoną flagę na odwrót, więc musimy ją odwrócić.
I na pewno jedyna w tym roku, dopiero spotykamy się w następnym. A więc dajcie czadu!
Kevin, weź tak mo mocniej, nie, żebyście się trochę pobudzili, bo z rana to naprawdę ciężko.
Dla całego Opola Długosza.
Z rana, weź weź się ruszcie naprawdę.
Skróciłem twoje myśli.
Akurat po, po odprawie, Paweł, jak?
Spokojnie, powiemy sobie jeszcze wszystkie założenia u góry przed meczem.
pięć minut do meczu, panowie.
Nie nagrywaj teraz, wszyscy skupieni, tak? Proszę nie przeszkadzać. To nie jest kadra Polski. To nie jest kadra Polski.
Trzecia godzina.
Żeby to jeszcze jakaś reporterka była.
Weź mu usiądź, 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 robi przysiad, nie?
Z tą kamerką zapraszam po meczu.
Kulisy meczu.
To jest spektakl.
Dobra, idziemy. Dawaj, dawaj panowie, to tak, takim samym, takim samym zębem jak w pierwszym meczu.
Zaangażowanie!
Ciszej, ciszej, panowie. Wczoraj na tle bardzo kurwa mocnego rywala zagraliśmy kurwa dobre zawody według mnie. Było kurwa zaangażowanie, jeden szedł za drugiego i o to chodzi kurwa, daliśmy z siebie sto procent, ale dzisiaj jest nowy dzień, mamy nowe siły, jesteśmy wypoczęci, trzeba dać kurwa z siebie sto dziesięć procent, tak? Trzeba zapierdalać jeden za drugiego, monolit kurwa przede wszystkim panowie, nie jednostki, zespół. Jedziemy
Jedziemy kurwa!
Brawo! Panie, trzech was! Trzech was, nie fauluj! Nie fauluj, przygotuj! Plecy, plecy!
Jana, Jana, ej!
Fiera, fiera, fiera!
Ja pierdolę! Masz to? No co ty?
Chyba mam. Brawo, morda!
Brawo, Cysu, na króla!
Fiera, fiera, prawa ręka, spokojnie, przejdzie, idzie!
To było z własnej połowy chyba, co?
Bez faulu, bez faulu! Tyłem jest, dawaj, fiera! Spróbuj!
Słupek!
Dobrze. Szopa, szopa, jesteś?
Brawo, Cysu! Brawo, Cysu!
Chodź na chwilę, chodź, chodź na chwilę.
Zmiana, nie?
Tak, tak, brawo.
Dawaj, panie, chodź, ej!
Maciek, tak jak już za, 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 słuchajcie, jedna tylko rzecz, jedna tylko rzecz, chłopanie, ale więcej spokoju. Teraz jest dwa jeden, ale nie róbcie takiego czegoś, że jest dwa jeden, możemy ich złapać dużo lepiej, tak? Tylko musimy grać częstotliwie tak samo skoncentrowani. Jedna rzecz, chłopaki, chłopaki, jedna rzecz, o której zaraz mówię, tak, Paweł cały czas dublujesz, dublujesz Fierę i na odwrót. Nie róbcie takiego czegoś, że dwójka z tyłu, załóżmy akurat teraz był Szop, Szopa z Sisem, mają piłkę, a wy już tutaj jesteście za ich plecami w dwójkę. Jeden jeszcze z was musi być pod grą.
Dobra, ja będę pod grą.
Musicie być tak, cały czas musi być, cały czas trzech jest pod grą, tak? Jeden wysoko, bo jak wy się ustawicie tak, to jak oni złapią tutaj wysoko, to mają
Dobra.
Ej!
problem, nie? Dawaj, dawaj, dawaj! Teraz! Aut mają pany.
Chodź do gry, chodź do gry! Pod grą! Spokój, spokój, jeszcze, chodź, chodź do gry. Tak!
Brawo!
Tak, brawo, brawo! Niech biegają za piłą! Spokój! Nie, kurwa, nie pchaj. Dobra, spokój, spokój. Spokój!
Czas, dużo czasu, sam jesteś, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie! Szanuj piłę!
Joj! Pany, chodź na chwilę, chodź na chwilę, chodź na chwilę. Dobrze, Syna? Pany, dawaj, chodź, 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 słuchajcie. Jedna tylko rzecz, jest wynik, słuchajcie, jest wynik dwa jeden, tak? Ale to cały czas traktujemy to jako zero zero. Cały czas gramy od początku konsekwentnie, tak? Pany, nie ma minut odpuszczania. Zwróćcie uwagę, że u nas często jest to, że zawodnik idzie i nikt nie idzie za nim do końca. Albo z tyłu zawodnicy musicie krzyknąć i przejąć tego zawodnika, a jak nikt wam nie krzyczy, ci z przodu muszą iść do końca. Chłopaki, bo tym jednym podaniem mogą nas zmylić. Tylko, tylko tym, tylko tym, niczym więcej.
Dawaj, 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 chodź, jedziemy.
Tak? Konsekwentnie.
Konsekwencja!
Dawaj.
Tak?
Dawaj!
Teraz! My! Pierwsza
Zagrasz klepa, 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 oni podejdą, wtedy będzie pivot miał miejsce, gramy mu i wtedy jedziemy na niego. Wiesz, o co chodzi?
Dobra, czemu na pany? Krzysiu, Krzysiu.
Chodź, chodź już jedno.
E, zacznie czwórka, która zaczynała teraz, tak? Czwórka, która zaczynała. Ustawiamy się. Szopa, Szopa, Paweł, Szopa, przy słupku, tak? Przy naszym słupku. Yy, Paweł, pa, Paweł wybija, Sesji, Piera, Piera. Robisz wyblok na tego, tak? Zagranie do Cesego Cesi. Nie dodało, nie?
Ja tu do bitki, ja tu do bitki, nie? Paweł zostaje, robi ja
Ja tu zostaję, ja zostaję.
Ale zobacz, zobacz jedną rzecz. Zobacz, jak ci dam Paweł, jak ci zamknie, to zagraj do szopy i szopa spieszy i tu się odwróć.
Tak, tak, tak. Chłopaki, ale jeszcze, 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 jeszcze druga strona.
Kiera, odwróć się od razu.
Przy graniu trzech pod grom, Szop, Szopa Paweł, yy, Szopa Paweł, Cesi. Robicie cały czas pod grom, jesteście fierami. Jesteś wysoko i czekasz tylko na podanie, tak?
Dobra, gramy!
Tak jest! Brawo! Krzysiu, o to chodzi, brawo Paweł, dobra piła. Szeroko pod gromi, Szopa. Krzysiu, podgranie, podgranie.
Babciu! Zostaw miejsce Fierce, masz tutaj, na naszej połowie.
Fiera, Fiera przed niego! Szopa! Liczy!
Liczy!
Liczy! Do przodu, Krzysiu, do przodu! Tak! Brawo!
Czekaj, się muszę tu usunąć, bo tam sędzia będzie napierdalał, to on znowu opierdolę. Ale się kurwa na
Siedzi, mówiłem ci wczoraj, kurwa. Dzisiaj musieli jak chuj, nie?
Panowie, pójdę teraz autami, oni zaraz wycofają bramkarza, tak?
Słuchajcie, auty, najłatwiejsze zagrać to, że zagrywasz niby wsteczną, zagraj w środek, to środek po prostu. Oni nie wchodzą.
Maciej,
Ale dobra, dobra, cicho, cicho, cicho.
panowie, słuchajcie, ja wycofałem, tak?
Już nie, wycofany, bo teraz nie wycofują bramkarza.
Tutaj na tą stronę, tam będzie wycofanie, tak? Po tamtej stronie. Tutaj na tą stronę będą z przekroczeniem, będą ustawiać taką piramidę. Jak wyjdzie szeroko, to my bronimy trzy jeden, tak?
Trzech się ustawia.
A tak ustawiamy się dwa dwa. On po chwili wejdzie tutaj do środeczka i dalej trzymamy tutaj dwa dwa. Żeby tutaj zamknąć granie, jak piłka przyjdzie tutaj, to musimy tutaj ten gościu, Kevin, musi zamykać, tak?
I to cały czas gramy dwa dwa. Tak, tak. Oni będą, oni będą szukać takiego ustawienia jak wy jesteście.
Pamiętajcie, hej, pamiętajcie jednej rzeczy.
Że i ten będzie przepuszczał piłkę, wiecie, to na drugiego będzie.
Jak ustawia się blisko tak na linii, to do tego gościa nie doskakujemy, tak?
Raz, raz, dwa, trzy, tak.
Nie doskakujemy.
Czyli tego ostatniego zostawiamy zawsze.
Żeby nikt tutaj nie wyszedł, że przegra i mamy przejebane.
Tak, tak, jego zostawiamy. Pamiętajcie, oni będą stawiać trójkę.
Ale jak idziemy? Kto idzie?
Gramy!
Kto idzie?
Dużo masz miejsca ty! Wejdź na siebie!
Strzelaj!
Ja, ja siły, ja. Uważaj się, uważaj się, uważaj się. Brawo, Kuba, brawo, Kuba. Boiska! Boiska! Sędzio! Boiska! Graj, ustawiaj się, ustawiaj się, ustawiaj się! dziesięć sekund, dawaj! Bez faulu, bez faulu, brawo, Pawka!
Brawo, brawo!
Do siebie!
Brawo, panowie! Brawo! Dawaj! Cztery! Cztery sekundy!
Graj dłuższą na ścianę!
Odsuń, tak, prawka!
Trzymaj! Jej! Brawo! Mamy to, Krzychu, mamy to! Mamy to! Brawo! Mamy to!
Ten od razu jak się rzucił, kurwa, zobacz, jest przygotowany już, kurwa. Coś dobrego, nie jakiś kurwa.
No dobra, już na razie nie, nie, spokojnie, bo już to wiesz, bo to jeden mecz jest, nie?
Dobra robota, brawo, brawo, brawo.
To ma Blue Jay!
Brawo, panowie! Brawo, trenerze!
Dobrze!
Brawo! Filip! Filip!
Tata może być twoja. To jest twoja, no.
Tak jest!
W tą, w tą stronę, a oni są, to są oni, tak? Oni są ustawieni tak. My jesteśmy pod nich ustawieni dobrze, bo czekamy na sytuację, ale nagle jest takie coś. Ten zagrywa piłkę tu i przebiega, załóżmy tu, i w tym momencie ta osoba nie krzyknie mu, czy ma iść do końca, czy przejmie go, i w tym momencie nagle ta osoba nie wie, zatrzymuje się, zostaje z powrotem i nagle jest, okazuje się, że ten ma przez moment dwóch. I z tym cały czas macie problemy, wiesz, ale to dlatego mówię, ta osoba z tyłu.
Tak samo środkowy jak...